Hejka kochani, dzisiaj jest, teraz jest, mamy film z tego, jak to się nazywa, z MM2 i jestem mordercą, także jestem zadowolona.
Nie, Sandra, nie zabijesz mnie.
Zobaczymy. Aha.
Jestem nieśmiały.
Mhm, fajnie. Zapomniałam, że ty grasz ze mną w ogóle. Szybko, gdzie oni są, idę was zabić. Nie pod tym względem, że tak naprawdę, tylko... Halo? Mogę wejść?
Możesz chciać ją zabić.
Zależy, czy mi się natrafisz.
Tu, znalazłam szeryfa.
O nie! Jestem nienormalna. Jezus Maria. Ja już umarłam, nie żyję już. Muszę... Dobra, będę na ciebie patrzeć. O! Mam na ciebie tą kamerkę. Gdzie ty włazisz? Dobra.
Nie wiem, co to.
Ja też nie wiem.
To źle wykryło, ja jestem nieśmiałym.
Hehe. Dobra.
Zacięło mi się.
Nie zapomnijcie o... Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce i subie. Do góry. No, łapeczce do góry i subie. Zostaję gadam.
Ej, bo ja napisała, czemu nie poczekamy? To nasza wina, że to się samo włączyło?
No. Najwidoczniej tak.
Nasza? No, wywaliło mi.
No chyba. Jej! Dobra.
Już do ciebie dołączam.
Dobra. Ja jakąś dziewczynę dałam ten.
Bardzo.
Dobrze, już jestem z powrotem. Jak chcecie, to możecie też dodawać moją drugą koleżankę, nazywa się Akrodir. Ma żabę na głowie, nie wiem jak jeszcze opisać ją. Ale ma żabę na głowie, taką ładną, taką bluzeczkę. Różową chyba, i biało-różową chyba, nie jestem pewna. Nie wiem jeszcze jak opisać, ale coś w tym stylu. Także no. Czekam na następną rundę, bo mnie zabili. Także czekać, ja już na chwilę kończę i widzimy się jak już skończy się runda, bo już przegrałam.